Witam wszystkie zebrane osoby. Dzisiaj spotykamy się, żeby porozmawiać o pielęgnacji naturalnej. Jest to tak naprawdę kontynuacja naszych wszystkich dotychczasowych spotkań. Natomiast myślę, że warto tutaj powiedzieć troszkę więcej na temat tego, czym może być albo czym jest tak naprawdę pielęgnacja naturalna, bo zapewne każdej z Was kojarzy się ona przede wszystkim ze stosowaniem naturalnych kosmetyków, prawda? No bo to jest pierwsza rzecz, która przychodzi nam na myśl, kiedy właśnie mówimy o pielęgnacji naturalnej. Natomiast ja chciałabym spojrzeć na ten temat szerzej, bo tak naprawdę my w naszych dotychczasowych spotkaniach zwracamy uwagę na podejście holistyczne, zwracamy uwagę na rytm biologiczny skóry, prawda? I to są właśnie te istotne aspekty, które wiążą się oczywiście również z naturalną pielęgnacją. Dlatego ja chciałabym powiedzieć, w jaki sposób ja definiuję pielęgnację naturalną. Przede wszystkim w moim odczuciu pielęgnacja naturalna i pielęgnacja w ogóle to jest pewien świadomy proces, świadomy wybór, pewne czynności, które wykonujemy w warunkach domowych w sposób świadomy. To znaczy, że wiemy tak naprawdę, czego potrzebuje nasza skóra. A w jaki sposób możesz poznać potrzeby swojej skóry, mówiłyśmy na jednym z pierwszych naszych spotkań. Więc jeżeli potrzebujesz jakby wrócić do tego tematu, to jak najbardziej jest taka możliwość. Czyli ten świadomy wybór i znajomość potrzeb naszej skóry daje nam możliwość takiego pełnego i skutecznego tak naprawdę podchodzenia do pielęgnacji. To, o czym mówiłyśmy ostatnio, czyli rytm dobowy skóry, to jest kolejny istotny aspekt w naturalnej pielęgnacji, ponieważ pielęgnacja ma nie tylko polegać na tym, że my nakładamy krem, wykonujemy demakijaż i tak dalej, tylko żeby ta pielęgnacja była zgodna z funkcjonowaniem naszej skóry. Czyli z jednej strony właśnie rytm dobowy, żebyśmy wiedziały, czego nasza skóra potrzebuje rano po przebudzeniu, co możemy jej dać w ciągu dnia, jak wygląda pielęgnacja po południu i wieczorem. To jest na pewno bardzo istotne, ale również żebyśmy tak naprawdę przy pomocy właśnie odpowiednich kosmetyków i substancji aktywnych wspomagały te naturalne procesy, prawda? Czyli jeżeli my wiemy, że na przykład po południu czy wieczorem skóra będzie przygotowywać się do tej nocnej regeneracji, należałoby ją wyciszyć i też jakby wesprzeć, no to taka właśnie powinna być też pielęgnacja, tak powinny być też dobrane składniki aktywne, czyli to jest drugi aspekt, który nas interesuje. Oczywiście trzecia kwestia związana z pielęgnacją to jest to podejście holistyczne. Podejście holistyczne oznacza, holos oznacza całkowity, całościowy, prawda? Czyli to jest właśnie podejście całościowe do skóry. Myśmy też wielokrotnie na to zwracały uwagę, że podejście całościowe do skóry jest to spojrzenie na nią przez pryzmat funkcjonowania całego organizmu. Czyli jeżeli chcesz, żeby twoja skóra funkcjonowała prawidłowo, żeby była zdrowa, żeby jej kondycja cię zadowalała, to oczywiście musisz spojrzeć również na funkcjonowanie swojego organizmu. I tutaj przede wszystkim zwróć uwagę na przykład na funkcjonowanie układu pokarmowego, na stan mikrobioty jelitowej, na gospodarkę hormonalną, prawda, czyli i na tarczycę, i na jajniki, i na trzustkę, prawda, czyli tutaj mamy wiele aspektów, które wiążą się z tym, jak wygląda nasza skóra. Jeżeli cierpisz na jakieś choroby przewlekłe, to oczywiście na pewno będzie to miało również wpływ na Twoją skórę i co więcej, jeżeli z powodu tych chorób przewlekłych przyjmujesz leki, to również możesz się spodziewać oddziaływania tych leków na skórę i niestety zdarza się tak, że są to również skutki negatywne. Czyli z jednej strony podejście holistyczne to jest właśnie spojrzenie na skórę przez pryzmat funkcjonowania całego organizmu, ale pamiętajmy również, że w podejściu holistycznym ważna jest również nasza kondycja psychiczna, nasze samopoczucie, nasze emocje pojawiające się w najróżniejszych okolicznościach, poziom stresu, który towarzyszy nam każdego dnia tak naprawdę, tak? Czy jest to stres na poziomie bardziej takim motywującym, mobilizującym, czy jest to stres przewlekły, bardziej destrukcyjny, prawda? I również ważne dla nas są, dla naszej kondycji psychicznej, na pewno ważne są relacje z ludźmi, prawda? Czyli to czasami nam się wydaje temat odległy, ale jednak ma to znaczenie, tak? Czyli zarówno relacje z najbliższymi osobami, z naszego najbliższego otoczenia, z naszymi członkami rodziny, ze znajomymi, z przyjaciółmi, z osobami, z którymi spotykamy się na przykład gdzieś tam w pracy, prawda? To jak najbardziej ma znaczenie. No nie bez powodu mówi się o tak zwanych wampirach energetycznych, o toksycznych relacjach, prawda? Niejednokrotnie bywa tak, że są osoby, które przez lata tkwią w toksycznych relacjach, uzasadniając to w najróżniejszy sposób, prawda? Natomiast wszystkie takie sytuacje wpływają oczywiście na nasze emocje, na naszą kondycję psychiczną. No i wiemy doskonale, że tak naprawdę dzisiaj w XXI wieku wiele osób boryka się z problemami psychicznymi, prawda, z różnych względów. To jest czasem zbyt duża ilość spraw, które gdzieś tam nas dotykają w codziennym życiu. To jest czasem trudność w znalezieniu takiej równowagi w życiu, prawda, pomiędzy gdzieś tam obowiązkami, pracą, a tym, co wypełnia nasz czas wolny. I pamiętajmy również o tym, że właśnie kondycja psychiczna, nasze emocje również odbijają się na naszej skórze, tak? Czyli nawet ten brak równowagi w życiu, prawda? Czyli, nie wiem, problemy ze spaniem, nie wiem, praca zmianowa, prawda? Czyli zarywanie nocy, jak to się mówi potocznie, to również będzie wpływać na funkcjonowanie naszej skóry. Niestety tego typu tryb życia, mniej uregulowany, po prostu wpływa negatywnie i na naszą gospodarkę hormonalną i również, no niestety działa troszkę wbrew naszemu zegarowi biologicznemu, tak? Czyli zaburza po prostu funkcjonowanie różnych narządów wewnętrznych, zmienia się nasze jakby podejście do snu, prawda? Czyli jesteśmy jakby wybici z rytmu tej fazy nocnej, fazy dziennej, więc to również stanowi problem i no powiedzmy taka nieregularność wynikająca albo z naszego trybu życia, albo z trybu pracy, no niestety będzie też generować większą ilość stresu, prawda? Bo kiedy my nie możemy się zregenerować w nocy w sposób taki pełny, to automatycznie wpływa to negatywnie właśnie na naszą kondycję psychiczną. To również niejednokrotnie z przemęczenia wpływa również negatywnie na nasz układ odpornościowy. Więc to jest bardzo istotne, żeby właśnie w tym podejściu holistycznym pamiętać również o psychice.
No i również podejście holistyczne to jest takie szerokie oddziaływanie z drugiej strony, patrząc na naszą skórę, na nasz organizm, czyli biorąc pod uwagę właśnie pielęgnację naturalną, nie będziemy mieć tutaj tylko na myśli stosowania kosmetyków naturalnych. Dla nas będzie bardzo istotne oddziaływanie dotykiem, dla nas będzie bardzo istotne oddziaływanie na zmysły, na zmysł wzroku, na właśnie wspomniany zmysł dotyku, czy oddziaływanie poprzez zmysł dotyku. Może być to również oddziaływanie na słuch na przykład, prawda? Czyli my możemy stosować najróżniejsze metody, aby całościowo podchodzić do naszego organizmu. To jest również odpowiednie odżywianie i o tym też żeśmy ostatnio mówiły, że dieta bezpośrednio wpływa na kondycję naszej skóry, czyli w pielęgnacji naturalnej, takiej holistycznej, całościowej, również musimy uwzględniać odżywianie i jak najbardziej aktywność fizyczną, prawda? To oczywiście powinno być dostosowywane do każdej osoby indywidualnie, czyli będą osoby, które będą preferowały na przykład dosyć długie jakieś wędrówki piesze, będą osoby, które będą się lepiej czuły na siłowni, będą osoby, które zdecydowanie lepiej będą się czuły na przykład wędrując gdzieś tam w górach, prawda? Czyli aktywność powinna być dostosowana do każdej osoby indywidualnie, ale chodzi o to, żeby dotlenić organizm, dodać sobie więcej energii, poprawić krążenie krwi, poprawić krążenie limfy, usprawnić metabolizm, prawda? Również to wpływa dosyć dobrze na naszą psychikę, jeżeli my się dotlenimy, poruszamy, prawda? Więc jest to na pewno jedna ze składowych po prostu takiego zdrowego stylu życia, który w podejściu holistycznym do skóry jak najbardziej będzie miał znaczenie. I ja sobie właśnie zawsze też podkreślam to zrównoważone podejście, tą równowagę. Mówi się, takie bardzo ładne jest określenie work-life balance, tak? Czyli równowaga pomiędzy pracą a tym życiem prywatnym, życiem po pracy. To jest bardzo istotne, żeby właśnie podchodzić w taki zrównoważony sposób. Oczywiście ktoś powie, ja mam taką pracę, że pracuję 10-12 godzin, no nie jestem w stanie tego wszystkiego zrównoważyć i idealnie skomponować trybu życia. Oczywiście my nie mówimy o podejściu idealnym, mówimy o dążeniu, prawda, do wprowadzenia pewnych konkretnych zasad w nasze życie. W związku z tym próby Właśnie znalezienie jakiegoś czasu wolnego, takiej chwili dla siebie, skupienia tylko na sobie, na swoich potrzebach, jakby zagłębienie się w swoje wnętrze i wsłuchanie w to, czego potrzebuje nasz organizm i automatycznie czego potrzebuje nasza skóra, jest po prostu bardzo istotne. No i oczywiście dochodzimy jakby do sedna, prawda, czyli skupiając się na tym holistycznym podejściu, całościowym, na równowadze w życiu, na zdrowym stylu życia, pamiętamy o właśnie takim powrocie do natury. To jest trend, który bardzo nabiera na sile. Właściwie on jest obecny, można powiedzieć, czy towarzyszy człowiekowi niemal od zawsze, prawda? Bo gdybyśmy sięgnęli gdzieś tam pamięcią wstecz wiele wieków, czy do czasów starożytnych, to ludzie żyli w zgodzie z naturą. Natomiast później rozwój przemysłu, wielu dziedzin nauki, chemii i tak dalej, to gdzieś wszędzie, z każdej strony człowieka odciągało po prostu od tej natury. I ludzie z powrotem wiele, wiele lat temu znowu doszli do wniosku, że jednak to życie w zgodzie z naturą jest najlepszym rozwiązaniem, tak? Jest zdrowsze i przynosi nam po prostu więcej korzyści, mniej nas obciąża również psychicznie. I dlatego też właśnie w tej pielęgnacji naturalnej warto spojrzeć z jednej strony właśnie na te kosmetyki naturalne, które nam się wydają tutaj oczywistością, prawda? Ale ja też ostatnio Wam zwracałam uwagę na to, jak wybrać kosmetyk naturalny, tak? Czyli z jednej strony mamy kosmetyki, które mają piękne opakowania, gdzie mają informacje eko, bio, organic i tak dalej. Są inne kosmetyki, które mają na przykład certyfikaty, EcoCert, Cosmebio i tak dalej. No i mamy po prostu taki miszmasz i tak duży wybór kosmetyków na rynku, że może to stanowić dla nas nie lada wyzwanie. Natomiast jeszcze raz podkreślam i przypominam Ci, najważniejsze jest tak naprawdę zerknięcie w skład, czyli to, co drzemie w kremie, jest dla nas najistotniejsze i niech tam będzie jak najwięcej natury. Zwróć uwagę na to, na czym Ci najbardziej zależy, żeby na przykład nie było parabenów, żeby nie było pochodnych ropy naftowej, żeby były wyciągi roślinne w dużej ilości. I to jest na pewno dla nas bardzo istotne, chociaż gdyby zerknąć na temat jeszcze dokładniej, trzeba by mieć na uwadze również to, z jakich źródeł te wyciągi roślinne pochodzą, prawda? Także jakość tutaj jak najbardziej ma znaczenie. I biorąc pod uwagę kosmetyki, które możemy znaleźć w drogerii, pamiętajmy również o tym, że możemy wiele produktów przygotowywać w domu, prawda? Ja też zawsze zwracam na to uwagę, jeżeli znajdziesz chwilę czasu raz w tygodniu, jakieś powiedzmy 15 minut, żeby przygotować sobie na przykład jakąś maseczkę kosmetyczną owocową, warzywno-owocową, czy może zbożową, ewentualnie wykonać jakiś peeling naturalny, to jak najbardziej jest to dobre rozwiązanie. Tak jak my w naszym codziennym żywieniu powinniśmy zwracać uwagę przede wszystkim na to, co jest najbardziej jakby adekwatne do klimatu, który panuje w naszym kraju, w Polsce, kiedy powinniśmy zwracać uwagę właśnie na przykład na sezonowość warzyw i owoców i to wykorzystywać właśnie w diecie dla dobra naszego organizmu, prawda, to również możemy to przełożyć na pielęgnację naturalną. Czyli zwracaj uwagę również na sezonowość, tak? Nie chodzi mi o to, żebyś z każdą porą roku zmieniała wszystkie swoje produkty kosmetyczne, ale mamy wiele takich okazji, kiedy można wprowadzić coś nowego, prawda? Aby ta pielęgnacja była właśnie zgodna również z naszym takim naturalnym podejściem do odżywiania i z życiem po prostu w zgodzie z naturą. I biorąc pod uwagę właśnie tą sezonowość, spójrz, rozpoczął się miesiąc maj i tak naprawdę my rozpoczynamy jednocześnie sezon na truskawki. Pewnie wiesz o tym doskonale, bo to jest taki czas wyczekiwania, prawda, kiedy są te owoce takie bardziej sezonowe, na które się czeka, z którymi potem możemy, że tak powiem, obcować i rozkoszować się nimi przez na przykład krótkie 2-3 miesiące. To jest właśnie ten czas wyczekiwania. I zwróć uwagę na to, kiedy będzie sezon na truskawki, zapewne będziesz może robić jakieś przetwory, może dżemy, może będą koktajle truskawkowe, a dlaczego by nie w pielęgnacji, prawda? Jeżeli masz truskawki w domu, w najbliższym czasie będzie ich coraz więcej, to zwróć uwagę na to, w jaki sposób można je zastosować w pielęgnacji. Pamiętaj, wyciąg z truskawek to jest tak naprawdę bogactwo różnych substancji aktywnych. Truskawka to przede wszystkim źródło polifenoli, czyli to jest bardzo taka bogata grupa różnych składników aktywnych, które w tej całej grupie pod nazwą właśnie polifenole się znajdują, o działaniu antyoksydacyjnym, czyli truskawki będą nas świetnie chronić przed negatywnym wpływem na przykład promieniowania słonecznego, gdyby nam się zdarzyć miało przedawkowanie, i ogólnie przed negatywnym wpływem stresu, zanieczyszczeń powietrza. Truskawka to również źródło naturalnych kwasów, czyli możesz znaleźć tam na przykład kwas jabłkowy, kwas cytrynowy, tutaj kwas salicylowy również w pewnej ilości, więc tutaj mamy możliwość naturalnej pielęgnacji wyrównującej koloryt skóry, wygładzającej naskórek, czyli taki mamy naturalny efekt peelingu, również właśnie rozjaśniania drobnych jakichś plamek posłonecznych, więc jak najbardziej korzystny efekt, prawda, bez właśnie takiego ryzyka, że kwasami możemy również spowodować na przykład zwiększoną wrażliwość skóry na światło słoneczne, prawda? Również kwasy działają odmładzająco, poprawiają kondycję cery problematycznej, więc tutaj skorzystajmy również z czegoś takiego. No i truskawki to również bogactwo witamin, tak? Witamina E, witamina C, wpływ na skórę jak najbardziej pozytywny, czyli to są witaminy, które naturalnie również występują w naszym naskórku i w ten sposób poprzez pielęgnację naturalną i odpowiednie odżywianie my jesteśmy w stanie właśnie z takich źródeł doprowadzać antyoksydanty również do skóry, czyli witamina E i C to są właśnie antyoksydanty, które działają wspólnie, one wzajemnie wzmacniają swoje działanie. Witamina E jest zwana również witaminą młodości, działa nawilżająco, natomiast witamina C uszczelnia naczynia krwionośne, łagodzi zaczerwienienie skóry, ale bierze też udział w syntezie kolagenu, czyli działa odmładzająco. No i co jeszcze? Wyciąg z truskawek to również szereg różnych innych substancji naturalnych, na przykład oprócz polifenoli, flawonoidy, kwercetyna, czyli uszczelniacze naczyń krwionośnych, właśnie substancje działające ochronnie. One bardzo często należą do grupy barwników roślinnych, tak? I ze względu na przykład na kolor, jaki ma truskawka, ona dzięki właśnie obecności flawonoidów chroni się również przed wpływem negatywnych czynników zewnętrznych, przed atakiem na przykład różnego rodzaju mikroorganizmów, które mogłyby zniszczyć na przykład jej owoce. W związku z tym właśnie działanie ochronne tych składników, uszczelniające naczynia, łagodzące podrażnienia, przeciwzapalne. Zwróć uwagę na to, że to jest owoc właśnie z sezonu takiego na przełomie już późnej wiosny i wczesnego lata, czyli de facto idealnie odpowiadający potrzebom naszej skóry i tego, z czym my się stykamy po prostu w sezonie letnim. Czyli tutaj świetne rozwiązanie, żeby były tego typu wyciągi, właśnie jak wyciąg z truskawek, w kosmetykach dziennych, w kosmetykach, które my też nazywamy anti-pollution, czyli to są kosmetyki dokładnie chroniące nas przed zanieczyszczeniami. Jeżeli mieszkasz w dużym mieście, jeżeli mieszkasz W mniejszym mieście, jeżeli mieszkasz na wsi, to nie ma znaczenia, bo zawsze gdzieś to narażenie na zanieczyszczenie powietrza, wody, emisje na przykład spalin, jesteśmy tak naprawdę narażeni. No i oczywiście na zakończenie chciałam tylko jeszcze powiedzieć, czy można uzupełnić właśnie taką pielęgnację naturalną. Jeżeli już wiesz, jak powinno wyglądać to holistyczne podejście do pielęgnacji, jeżeli wiesz, że kosmetyki naturalne możesz również opierać o sezonowość warzyw i owoców, to również możesz na przykład w domu uzupełnić taką pielęgnację chociażby o automasaż, tak? I tutaj bardzo krótko myślę, że jeżeli będziemy mieć możliwość przy okazji kolejnego spotkania, to tutaj chciałabym troszkę więcej czasu poświęcić, ale pamiętaj o tym, że wspomaganie właśnie pielęgnacji poprzez samo nakładanie kremu i następnie uzupełnienie tego automasażem jest to świetne rozwiązanie, zwłaszcza jeżeli będziemy to robić przynajmniej raz dziennie wieczorem. I to jest właśnie taka moja recepta, mój krótki pomysł na to, w jaki sposób można pielęgnować skórę w sposób naturalny, w sposób holistyczny. Teraz mamy jeszcze kilka minut, które możemy poświęcić, jeżeli masz jakieś pytania odnośnie właśnie tego tematu, to zapraszam, jeszcze możemy tutaj porozmawiać właśnie na temat tego, jakie metody jeszcze można by zastosować w pielęgnacji naturalnej. Może zastanawiasz się, co jeszcze mogłabyś wprowadzić do swojej pielęgnacji. Może brakuje Ci jakiegoś produktu kosmetycznego, może nie jesteś do końca pewna, jak należałoby go używać. Także zachęcam, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie tutaj na czacie, bardzo chętnie odpowiem, tym bardziej, że mamy jeszcze kilka minut. Na razie nie widzę. Rozumiem, że ten temat jest dla Was wystarczająco jasny, zrozumiały. W takim razie mam nadzieję, że będzie to też dobra inspiracja do włączenia nowych zasad pielęgnacji, czy też uzupełnienia jej właśnie o jakieś ciekawe wyciągi roślinne. Jeżeli macie swoje doświadczenia, jakiego rodzaju owoce czy warzywa wprowadzacie chętnie do swojej pielęgnacji, czy jakiego rodzaju ciekawe kosmetyki znaleźliście gdzieś na rynku, to oczywiście też zachęcam, żeby się podzielić ze mną swoimi doświadczeniami. Myślę, że właśnie oprócz takich kosmetyków, na przykład z wyciągiem z truskawki, ciekawym rozwiązaniem na pewno są kremy z wyciągiem z pomidorów, bogate w likopen, na pewno są ciekawe kosmetyki z wyciągiem z dyni, które gdzieś tam też jesienią wchodzą bardziej na rynek i zwraca się uwagę również na możliwości ich zastosowania. Także tutaj pomysłów jest tak naprawdę bardzo dużo. Wszystko właśnie zależy od tego, czego będziemy potrzebować w danym momencie i czego tak naprawdę nasza skóra będzie potrzebować. Patrzę sobie tutaj, ale żadne pytania na chwilę obecną się nie pojawiły. W takim razie bardzo się cieszę, że ten temat jest dla Was zrozumiały. Jeżeli w późniejszym czasie będą jakieś kwestie do wyjaśnienia, chciałabyś o coś zapytać, to oczywiście możesz pisać śmiało tutaj pod tym filmikiem. On będzie nadal dostępny na fanpage'u Zdrowia Bez Leków, więc zachęcam do ponownego kontaktu. Pojawi się on również na YouTubie. No i myślę, że znów spotkamy się w kolejną środę, czyli 11 maja o godzinie 20. Zapewne znowu jakiś ciekawy temat weźmiemy sobie na tapetę. W takim razie, jeżeli ten wieczór już możemy uznać za mile spędzony z omówioną właśnie tą pielęgnacją naturalną. Bardzo dziękuję w takim razie wszystkim osobom za udział. Mam nadzieję, że wiele inspirujących pomysłów się pojawi. Do miłego zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam Was serdecznie.